Zadanie 30 z matury 2010 za 2 punkty. Wykaż, że jeśli a jest większe od zera, to następująca nierówność jest prawdziwa. Założenie to jest a większe od zera. Teza jest po prostu naszą nierównością. Musimy udowodnić prawdziwość takiej nierówności. Mój dowód będzie polegał na przekształceniu nierówności danej w tezie do bardzo prostej nierówności i wykazaniu, że dana nierówność jest prawdziwa. Korzystając z założenia, mogę pomnożyć naszą nierówność przez 2 razy a plus 1 w celu zlikwidowania tych mianowników. Zauważ, tutaj muszę korzystać z założenia. Dlaczego? Gdyby się okazało, że wartość, która jest w mianowniku, jest ujemna, wówczas mnożąc przez 2 razy a plus 1 mnożyłbym przez liczbę ujemną. I wtedy zmieniłby mi się znak nierówności na przeciwny. Mając założenie, że a jest dodatnie, wiem, że mnożę całą nierówność przez wartość dodatnią, czyli znak zostanie przepisany bez zmiany. Więc mnóżmy lewą i prawą stronę. Mnożę przez 2 razy a plus 1. Teraz tutaj a plus 1, a plus 1 się redukuje. Otrzymuję 2 razy a kwadrat i 2 razy 1 to 2. Znak nierówności jest przepisywany. Tutaj dwójka i dwójka się skrócą i otrzymuję a plus 1 razy a plus 1, czyli a plus 1 do kwadratu. W kolejnym kroku przepiszę lewą stronę, a prawą stronę rozpiszę ze wzoru skróconego mnożenia, czyli a kwadrat plus 2a plus 1. Teraz wszystkie elementy przerzucę na jedną stronę. 2a kwadrat przepisuję, plus 2 także, a te wszystkie trzy elementy przeniosę na lewą stronę, zmieniając oczywiście znak na przeciwny. Dalej piszę znak nierówności i 0. Redukuję wyrazy podobne. 2a kwadrat minus a kwadrat to a kwadrat. Dalej minus 2a i 2 minus 1 to plus 1. Znaki 0 przepisuję. Dalej trzeba rozwiązać taką nierówność, która jest równoważna naszej nierówności podanej w tezie.
Możesz wyznaczyć współczynniki ABC tego trójmianu kwadratowego, obliczyć deltę oraz x1, x2, ale lepiej będzie, jak zauważymy, że jest to rozpisany wzór skróconego mnożenia. Więc szybko zwijamy to w nawias podniesiony do kwadratu, a w nawiasie a minus 1. Widzisz, jak zauważysz, że a minus 1 do kwadratu daje nam takie wyrażenie, możesz szybko rozpisać to w postać iloczynową. Znaki 0 przepisuję. Teraz musisz zauważyć, że liczbą, która zeruje mi nawias, jest jedynka. Jest to miejsce zerowe naszego trójmianu kwadratowego. Teraz rysujemy układ współrzędnych, zaznaczamy naszą jedynkę, zamalowujemy ją, ponieważ mamy tutaj znak równa się. Dalej rysujemy parabolę, która jest skierowana ramionami do góry. Dlaczego? Ponieważ przy a kwadrat mamy dodatnią jedynkę. Teraz należy zakreskować wartości, jak widzisz, większe bądź równe od zera. Czyli zakreskowuję wartości większe od zera, a równe są w jedynce. Wyrażenie a minus 1 do kwadratu jest większe od zera jest prawdziwe dla wszystkich liczb rzeczywistych. I zwróć uwagę, mając nierówność w tezie, przekształciliśmy tę nierówność do nierówności prostszej, ale do nierówności równoważnej naszej danej. I ta nierówność okazała się prawdziwa dla wszystkich liczb rzeczywistych. Zatem nierówność w tezie będzie także prawdziwa dla wszystkich liczb rzeczywistych, co kończy nasz dowód.